Po dłuższym czasie niepewności władze Manchesteru United zdecydowały się opublikować oficjalne oświadczenie klubu. Zawarta w nim informacja jest taka, na jaką czekali wszyscy kibice Czerwonych Diabłów. Najlepszy trener Manchesteru United po Alexie Fergusonie, Pawik Pawikson, zostaje w klubie na kolejny drugi sezon, aby powtórzyć wyniki z Manchesterem United, to znaczy obronić tytuł ligowy i obronić zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Czy mu się uda? Przekonamy się o tym pod koniec obecnego sezonu. Cześć, dzień dobry moi drodzy, tak jak słyszeliście w tej zapowiedzi prasowej, Pawik Pawikson zostaje w Manchesterze United i wraca na YouTube, żeby razem z Manchesterem, razem z wami jako jego asystentami, czyli moimi asystentami, właśnie święcić triumfy w kolejnym, drugim sezonie w barwach właśnie Manchesteru United. I witam serdecznie na pokładzie, jesteśmy już w drugim sezonie tej wspaniałej, fantastycznej kariery. Ponadto jest Was 17 792, dokładnie tyle, ile wskazuje mój licznik subów, a jeśli jesteś nowy i jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, taki przycisk tam pod spodem kliknij, żeby być na bieżąco i pamiętajcie też o łapkach w górę, bo każda łapka w górę to kolejny boost, a 100 łapek w górę to jeden transfer więcej do Manchesteru United w nadchodzącym sezonie, więc opłaca się te łapki dawać właśnie po to, żeby do naszego zespołu przychodziły coraz lepsze gwiazdy, coraz lepsi piłkarze. Ok, pozwólcie, że ja tą czapkę może zdejmę, jest mi w niej naprawdę gorąco, więc może lepiej będzie, jeśli ja w niej nie będę występował, ale położymy ją sobie tak, żeby była ciągle widoczna, więc poczekajcie. Także teraz ta czapka jest tam, o tutaj, ja jestem tutaj, a to jest Manchester United 2019-2020, lecimy! Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie tylko mecz o tarczę wspólnoty, bo zobaczcie, za chwilę zaczyna się liga, ale my na razie nie możemy sobie pozwolić na to, żeby tą ligę grać. Musimy zagrać tarczę wspólnoty. No i patrzcie, Super Puchar Europy z Sewillą, też bardzo ciężki mecz przed nami, ale zanim to, musimy oczywiście zrobić transfery, żeby ten skład wzmocnić, a tych zawodników, których nie potrzebujemy, po prostu trzeba sprzedać jak najszybciej, z jak największym zyskiem, bo pieniądze są potrzebne w piłce nożnej, wszyscy o tym wiedzą. Dobra. Dużo z Was pisało, za co muszę Was pochwalić, kogo kupić, kogo sprzedać. Przede wszystkim dużo z Was pisało, żebym kupił Sancho, na przykład Kordian, jeden z moich widzów, Kordian, napisał, żebym kupił Sancho lub Hirvinga Lozano z PSV Eindhoven. No spoko, postaramy się właśnie kupić Jadona Sancho. W tym celu pójdziemy na rynek transferowy i zobaczymy, czy Jadon Sancho jest. Jest, <laughs> oczywiście, że jest. Borussia Dortmund.
18 milionów odstępnego. No to, panowie, dobra, obserwujemy go, ale na pewno go kupimy. Jeśli ma odstępne 18 milionów, to znaczy, że my musimy na niego wydać 18 milionów. To jest bardzo mało okazyjna cena. Zobaczymy jeszcze, kogo tutaj mamy, bo tu są takie młode gwiazdy, które kiedyś tam za niedługo będą właśnie gwiazdami światowej piłki, można powiedzieć. Phil Foden między innymi, Robert Gumny w Liverpoolu, pamiętamy, jak to było z nim właśnie. No spoko. Znaczy generalnie skład jest naprawdę niezły i wtedy gdybyśmy kupili Jadona Sancho, Alexis Sanchez mógłby iść albo na ławkę, albo byśmy go po prostu sprzedali i raczej ta druga opcja będzie lepsza, dlatego że na ławce mamy już Marcusa Rashforda, który jest ciągle młody i naprawdę jest niezły, a Sanchez ma już 30 lat i po prostu będzie się starzał, więc najlepiej go sprzedać i w jego miejsce albo właśnie wpadnie Jadon Sancho, albo Rashford też przecież może grać na lewym skrzydle, to jest jego pierwsza nominalna pozycja. I kupiłbym jakiegoś pomocnika, dlatego że no, ta pomoc jest Fred niby, no i ta ławka też jest co prawda mocno obsadzona, ale nie przekonuje mnie właśnie ani jeden z nich. Herrera też już 29 lat, Lingard się przestał rozwijać, jest dosyć stary, no i Mata ma 31 lat, więc mówię, trzeba robić też zmiany pokoleniowe, może bardziej właśnie takie, które nam pozwolą na to, by tą ciągłość przedłużyć właśnie, żeby ten skład ciągle był aktywny, żeby byli młodzi zawodnicy, którzy się rozwijają, ciągle pchają Manchester do przodu. Zobaczymy, kogo nam proponuje FIFA, nasi skauci tutaj, którzy sobie działają gdzieś. Rafik Guitane, patrzcie, mamy SPO, mamy 20 lat, ze Stade Rennes i wykazuje wielki potencjał, więc takich zawodników musimy sobie dodawać właśnie po to, żeby tak samo Ibrahim Sangare, musimy ich dodawać, żeby ich obserwować. No nie wiem, czy Foden to dobra opcja, czy jest to w ogóle realistyczny transfer, patrząc na to, że on gra w Manchesterze City. Niezbyt jest to realistyczne, więc sobie chyba Fodena po prostu odpuścimy. A teraz przechodzimy do naszego składu i musimy pewne decyzje podjąć. Generalnie no to właśnie Alexis Sanchez na ten moment jest chyba na sprzedaż. Tak mi się wydaje, że właśnie Alexis Sanchez, który jest swoją drogą kontuzjowany, jest na sprzedaż, więc jego sobie właśnie na listę transferową wystawimy. Podobnie jak myślę Nemanja Matic. On gra mało i nie jest jakimś kluczowym zawodnikiem u nas, więc myślę, że tych dwóch graczy możemy sobie wystawić na ławkę transferową właśnie po to, żeby ktoś inny ich kupił po prostu. Ok, jakiś turniej przedsezonowy. Ok, idziemy tutaj, gdzie oczywiście najlepsi przeciwnicy i najwięcej pieniędzy czeka na nas. No i mamy grupę taką europejsko-azjatycką, mamy Juventus, a także chyba to jest chiński i ten Brisbane Roar, nie wiem co to za klub, nie mam pojęcia, z którego klubu jest ten, z którego kraju jest ten klub, jak Brisbane Roar. Ok, zwiększenie budżetu, spoko i Nemanja Matic, klub AC Milan, spoko, myślę, że tak.
Bo tak jak mówię, 30 lat, jego overall będzie spadał, no i generalnie nie jest on naszym pierwszym wyborem do środkowej części boiska, więc jak najbardziej 30 milionów to jest dobra oferta za niego. Sprzedamy właśnie Maticia do Milanu. Myślę, że sam zawodnik też powinien zgodzić się na transfer, bo był niezadowolony ze swojej sytuacji w naszym klubie. I proszę bardzo, Barcelona, spoko. Niech idzie. A tutaj kto? Chris Smalling. Chris Smalling nie gra, ale damy negocjacje. Myślę, że za 20 milionów to jest minimum, za jakie możemy w ogóle Smallinga oddać, więc takie negocjacje z Juventusem poczynimy, jak to się mówi. No i okej, no i spoko, tam wszyscy zawodnicy, których chcemy, obserwują się. Jeszcze tego de Ligta może bym sprawdził, jak ten de Ligt tutaj będzie nam wyglądał w FIFA na ten moment. Matthijs de Ligt, sorry, to się pisze bez litery H. Ma potencjał, by stać się wyjątkowy. Dobra, bierzemy de Ligta chyba. Tak mi się wydaje, że Matthijs de Ligt będzie ok dla nas. Co prawda w rzeczywistości on chce iść do Barcelony, ale w rzeczywistości Manchester nie wygrał ani ligi, ani Ligi Mistrzów. W tej karierze myśmy wygrali, więc ten transfer jak najbardziej będzie dobry dla młodego Holendra, który ciągle przecież chce się rozwijać. Jak najbardziej ok. No chyba że tego pana. Co sądzicie o tym transferze? Kylian Mbappé? Czy do United? No nie wiem. Praktycznie każdy, kto gra karierę większym klubem, kupuje właśnie Mbappé, więc może my się wstrzymajmy i kupmy na razie de Ligta, a potem Jadona Sancho. 18 milionów, bez kitu. Dobra, jedziemy po tego pana. 41, dobra, niech będzie 41 nawet. Młody jest, rozwinie się, także 40 milionów to nie jest wcale tak dużo za tego młodego, perspektywicznego obrońcę. Jedziemy, jesteśmy coraz bliżej właśnie, żeby ten transfer sfinalizować. No i dzień dobry, dzień dobry. Kto to taki? Oczywiście Matthijs de Ligt już w barwach Manchesteru United. Witamy na pokładzie, z miejsca wpada na ławkę rezerwowych, bo czemu nie? Mamy też ten drugi skład, taki skład na słabsze mecze, mniej ważne mecze słabszych przeciwników. Tutaj de Ligt zacznie właśnie każdy mecz tym składem od początku i Alex Tuanzebe też jest ciekawym zawodnikiem, którego w ten skład wrzucimy, patrząc na to, że Valencia już prawie jest emerytem, ma 33 lata i najwyższy czas, by właśnie młody Alex Tuanzebe, 21 lat, zaczął się na tej pozycji tutaj u nas ogrywać, bo wiąże z nim przyszłość i wydaje mi się, że on jest niezły, patrząc na to, że jest wychowankiem United i jak on gra, jak się prezentuje, jakie ma możliwości rozwoju, będzie on spoko tutaj właśnie tą alternatywą dla Kimmicha, można powiedzieć, co nie? Wiecie, o co chodzi. Dwa składy, jeden słabszy, drugi lepszy. Ogarniamy sobie to powoli wszystko na spokojnie. Więc tak, ten właśnie mecz z Brisbane spróbujemy zagrać tym słabszym składem. Zobaczymy właśnie, jak między innymi de Ligt się sprawdzi w nowych barwach, więc zagramy sobie to tym składem rezerwowym. Aha, z tym, że kilku zawodników jest po prostu w reprezentacji swoich krajów, no i dlatego nie mogą wystąpić, dlatego ten skład jest taki mieszany, trochę zawodników z pierwszego, trochę z drugiego składu, ale myślę, że będzie spoko.
3-1, de Ligt cały mecz w barwach United, także spoko, że nie potrzebował zmiany, był w stanie zagrać 90 minut, to się ceni, bardzo się cieszę. Matic sprzedany do Barcelony, fajnie, cieszę się, bo jesteśmy już właśnie z jednym zawodnikiem mniej, takim, którego chcieliśmy po prostu sobie sprzedać. Ok, Guangzhou to jest oczywiście chiński klub. Tutaj polecimy sobie tym pierwszym składem, bo czemu nie? Jest DH, m.in. Martial, Lukaku, Rashford i 0-1 po bramce właśnie Anglika Rashforda. Wygrywamy w tym meczu i bardzo fajnie. Smalling, dogadałem sprzedaż. Ok, spoko, cieszę się. 22 miliony. Bye bye, Mr. Smalling. Mam nadzieję, że zaakceptuje tam płacę w Juventusie, niech sobie idzie. Okej, wcale nie są tak dobrzy, jak myślałem. Ten jest niezły, ten jest na 69, to trochę jednak za mało, jak na United, żeby tutaj przyszedł. A ten jest niezły. Jest oferta z klubu Feyenoord. Dobra, to niech idzie do Feyenoordu, niech się rozwija w Holandii. Najwyżej potem go stamtąd wyciągniemy. <laughs> Cameron Borthwick Jackson. Kim jesteś, młody człowieku? Dlaczego przychodzisz do mojego gabinetu? Nie, no nie, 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 nie. Z Juventusem zagramy pierwszym składem, więc Borthwick Jackson w tym meczu niestety nie zagra, no ale to też zawodnik jest, z którym nie wiąże za bardzo przyszłości, więc whatever. 3-0, ależ tutaj, no ale też trochę skład taki, powiedziałbym, rezerwowy. To nieźle. No i półfinał z Barceloną. Patrzcie na to, co się tutaj wylało. Shaw i Bailey. No niestety nie. Oba muszę odrzucić, dlatego że ci zawodnicy będą jednak moimi podstawowymi praktycznie zawodnikami w nadchodzącym sezonie, więc zarówno Bailey, jak i Shaw barw nie zmienią po prostu. No sorry. Smalling odchodzi. Bardzo fajnie. Śmiesznie wyszło, no ale powodzenia Chris Smalling we Włoszech, tak? Bo on chyba do Juventusu poszedł, więc good luck, Mr. Smalling. 2-0 z Barceloną. Też rezerwowy skład naszych rywali, no ale trudno, rezerwy też trzeba umieć pokonywać. Myśmy to zrobili i na koniec Real Madrid. Real Madrid, Jadon Sancho, OMG, czekajcie, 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 czekaj, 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 co tu się dzieje? To jeszcze ten Uros Racic, 76, wykazuje wielki potencjał. On może być niezły, on może być niezły, ja się nim zainteresuję. No i ten Jadon Sancho, 77, bierzemy go. Wchodzimy na czysto, a tutaj Pereira. Pereira może odejść, generalnie to Pereira może odejść, także bye bye. No dobra, a my lecimy. Podjęliśmy taką decyzję wspólnie, bo zarówno wy żeście zaproponowali ten transfer, teraz ja go rzeczywiście zatwierdzam i postaramy się właśnie o Jadona Sancho, żeby on do naszego zespołu przyszedł. Mam nadzieję, że akcja Sancho w United się uda. I jedziemy.
W sumie to zapłacimy 18 milionów. 18 milionów i jesteśmy już przy negocjacjach z samym zawodnikiem. Zapraszamy. No i dzień dobry Państwo, Jadon Sancho już wylądował w Manchesterze. Oh yeah, grubo, grubo się robi, naprawdę grubo się robi. Spoko, bo nie kupujemy takich mega gwiazd, tylko właśnie młodych zawodników z szansą ich rozwoju, z szansą na to, by właśnie mogli się rozwinąć, mogli stać się tymi super, super gwiazdami. A teraz trzeba opchnąć tego pana tutaj, o, tego pana trzeba opchnąć, albo mam pewien pomysł, który możecie mnie za to zhejtować, co ja teraz zrobię, ok? Szkółka juniorów. Okej, proszę. Nawet nie interesuję się za bardzo szkółką, ale fajnie, że tam spełniam ich zachcianki o tych właśnie młodych gwiazdach. Teraz patrzcie, co ja robię. Biorę tego Urosa Racicia, biorę go na listę życzeń, już tam jest, to idziemy teraz do listy życzeń. I teraz biorę tego Racicia. Ile on jest warty? 10 milionów, dobra. Podejrzewam, że zabijecie mnie za to, co ja teraz zrobię, ok? Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę mieć odstępnego, ja chcę rozmawiać z klubem. I teraz jak pozbyć się Sancheza, który zarabia dużo, za dużo i jest stary. Jak się go pozbyć? Jest prawie 5 razy więcej warty niż Racić. Jeśli Walencja się nie zgodzi na wymianę, to są debilami. Zobaczymy. Aha. Nie chcą, nie chcą, nawet Walencja nie chce Sancheza. Oh god damn it. Dobra, to pozbędziemy się Walencji, który też jest już dosyć stary. Okej, dobra. Okej, 6 milionów i Walencja. Fajnie, fajnie, dobra. Na razie jest spoko, dlatego że Alexis zostaje u nas ciągle, ale pozbywamy się innego, niepotrzebnego, nie oszukujmy się, właśnie tutaj obrońcy tym razem. Antonio Valencia ma szansę przejść do Walencji. 300 IQ. <laughs> No i mamy właśnie tego Urosa Racicia, zawodnik młody, perspektywiczny i myślę, że naprawdę będzie z niego naprawdę pożytek, więc teraz tak, za właśnie Matę wejdzie Racić na ławkę i Sancho za Lingarda, bo Sancho może grać gdzie? LPLS, a Rashford na ataku, także wydaje mi się, że teraz ma to sens. No i jeszcze Sanchez, trzeba go sprzedać, oby ktoś się na niego skusił, teraz jest połamany, więc ciężko może być. Ale spróbujemy, no zobaczymy, co z niego będzie. Okej, więc inaczej, tarczę wspólnoty zagramy sobie w następnym odcinku, a teraz zaplanujmy jeszcze mądrze treningi właśnie w ten sposób, żeby ci młodzi zawodnicy się rozwinęli. Mamy sporo młodych zawodników, kilku z nich pasuje gdzieś jeszcze powypożyczać, więc to Tym też się zajmę może między odcinkami, żeby też nie wszystko tutaj jakby nie tracić czas na takie głupoty, więc między innymi właśnie Williams, czy chociażby właśnie Borthwick Jackson, czy chociażby Demetri Mitchell, takich zawodników pasuje wypożyczyć po to, żeby gdzieś tam jeszcze się ogrywali, żeby zyskiwała ich wartość na tym, że ciągle grają, bo u nas po prostu grać tak często nie będą. A teraz idziemy właśnie na trening. Ok, więc tych pięciu zawodników będziemy sobie szkolić na początku przynajmniej sezonu. Są wśród nich nowi zawodnicy, a także ci, którzy są już sprowadzani do klubu, bądź właśnie Rashford wychowanek, a oni ciągle mają szansę na to, żeby się rozwinąć, więc właśnie takie talenty obiecujące będziemy trenować właśnie w ramach tych indywidualnych treningów w naszej bazie treningowej. A teraz finał Asian Elite Cup. Fajnie. Sprzedajcie mi Sancheza, sztabie, mój drogi, halo, jesteście tam, nie śpijcie, łapka w górę, pamiętajcie o łapce w górę i pamiętajcie o tym, żeby sprzedać Sancheza. Co ja mam z nim zrobić? Nie chcę go, jest mi po prostu totalnie niepotrzebny, no. God damn it. A zagramy sobie tym drugim składem, trochę na jolo pójdziemy, ale spróbujemy właśnie zagrać tym drugim składem. Najwyżej przegramy, to jest tylko turniej towarzyski, więc nic tam nam się złego nie dzieje, nawet jeśli przegrywamy takie mecze. No i wygrywamy w karnych. Oh yeah. W międzyczasie odszedł Pereira do AS Romy, także spoko. Luke Shaw jest tu rozchwytywany, ale jego nie sprzedam, więc nawet tego nie odczytuję. Ok, więc dolecimy sobie do końca lipca i po prostu dalej. O, okej, super się składa, Bochuj. Bochuj jak najbardziej może iść do Henka, czy do Henku, w każdym razie do Belgii, bo on na razie niech ogrywa się na wypożyczeniu, niż kiśnie gdzieś tam w głębokich rezerwach naszego klubu, także to jest spoko, że ta oferta przyszła. Grimaldo, no nie, aż tak to nie szalejemy, Grimaldo jest ciągle podstawowym graczem naszej pierwszej jedenastki, więc Barcelona go nie dostanie, czy by tego chcieli, czy nie. No i żeby nie było, zarówno Sancho, jak i Racic, jak i właśnie de Ligt, czyli nasza trójka nowych zawodników, jest już w tym drugim składzie, który będzie grał rzadziej, ale na właśnie takich mniej wymagających przeciwników ten skład będzie po prostu wychodził. Także moi drodzy, w tym filmie to wszystko. Ściągnęliśmy na start trzech nowych zawodników. Meczu nie było, mecz będzie w kolejnym odcinku. I piszcie w komentarzach, kogo jeszcze kupujemy, bo został cały miesiąc okienka transferowego, więc pasuje jeszcze kogoś sprzedać, jeszcze kogoś kupić. Wiecie, jaki jest stan kadrowy, wiecie, kogo nie potrzebujemy, więc napiszcie w komentarzach, kogo sprzedajemy, kogo kupujemy, kogo być może trzeba wypożyczyć, komu dać być może szansę grać częściej niż planujemy. Wszystko piszcie w komentarzach, ja oczywiście wszystkie komentarze czytam, a do najlepszych komentarzy przypinam serduszka, także oczywiście komentujcie i lajkujcie, no i oczywiście subiki. Wbijajcie suby. A w tym filmie to wszystko. Widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale. Na razie i cześć. Yo!